Dzisiaj, widzowie, taka niespodzianka dla was. Już wam o nim mówię. Krzesło, tak jak wiecie, musiałam się, wiecie, od sąsiadki pożyczyć znowu, ale... Ale się pożyczyłam i jest na razie okej. No i, i taką mam dla was niespodziankę, że w końcu się udało. I mam taką samą książkę o Iron Manie, jak miałam tamtą z biblioteki. I dzisiaj ją będziemy czytać. Jest taka sama jak ta. I połowę czytałam książki takiej samej z biblioteki, a teraz już będę czytała do końca swoją. Taka niespodzianka dla was. Mam w końcu swoją książkę, taką samą. Wszystko to samo. I spokojnie możemy czytać. I mogę to nawet. I widzowie, piszcie w komentarzach, czy chcecie jeszcze kiedykolwiek, żebym nagrała te komiksy Marvela jeszcze raz. Klikajcie łapki w górę i napiszcie w komentarzach i lajkujcie, czy chcecie, żeby... O właśnie, takie dla was wyzwanie. O właśnie, bo tak będzie najlepiej. Jak zostawicie dwadzieścia pięć łapek w górę, takie dla was wyzwanie zadaję, że jak klikniecie, <clears throat> jak klikniecie dwadzieścia pięć łapek w górę, jak będę widziała dwadzieścia pięć łapek w górę, mam nadzieję, że zrobicie to zadanie, co wam zadałam. I wtedy jakby uwidzę na, pod tym filmikiem, że jest dwadzieścia pięć łapek w górę, to wtedy przeczytam te komiksy Marvela, właśnie te, jeszcze raz. Jak tu będzie pod tym filmikiem dwadzieścia pięć łapek w górę. I macie to wyzwanie wykonać. Nie tak, że mi będziecie na przykład tego nie wykonywać. Musicie to wykonać. Takie dostaliście ode mnie wyzwanie. A wyzwanie trzeba zrobić. Musicie teraz ten filmik dużo lajkować, dużo lubić, du- no dużo musi być polubień i dwadzieścia pięć łapek w górę, pamiętajcie, pod tym filmikiem, to więc wtedy zrobię tą książkę. Jeszcze raz ją nagram, jak czytam. A teraz już nie przedłużajmy, przejdźmy sobie do książki. Nie chcę się chwalić, ale kiedy skończyłem zarabiać na wymyślaniu i produkcji broni. Ustaliłem standardy, którym inni próbowali sprostać. Okej. To była przechwałka, ale chodzi o to. Macie pojęcie, jak szybko mógłbym usunąć z tej planety cały królewski ród Inhumans razem z tą szkaradą, którą zwą swoim mis- miastem. Ale to nie zwróci mi najlepszego przyjaciela. Nie zmieni faktu, że połowa moich przyjaciół mnie zdradziła. Wiem. Wiem, co mogę zrobić, ale nie wiem, naprawdę nie wiem, co powinienem. Rhodey by wiedziała. Jedna piętnastolatka z Chicago też, ale ja, ja wiem. Chodź za mną, pokażę ci, co robić. Wiktor von Doom.
A to kto do diabła? Co do? Co ty miałbyś mi pokazać? Ręce do góry. Zobaczysz. Przestań. Ale z ciebie dupek. Serio. Uch. O, o. Ale mam katar, widzowie. Zatkany mam nos znowu. Patrzę się tak, co tutaj pisze. Tu jeszcze jest wojna domowa. Też Avengers. Nef, tak. Tutaj są jeszcze te. Też piszę. Patrzę się, bo nie wiem. Powinno pisać. Chciałam sprawdzić, kto napisał tą książkę i szukam tutaj. No to popatrzę sobie potem po filmie. Nie ma co przedłużać też.